Witam. Kolejne nagranie, e, e, ponieważ e, hejt, e, temat hejtu zainspirowała mi e, użytkowniczka, którą mam w znajomych, i ten hejt spotyka również mnie. O zgrozo na TikTokach, na przede wszystkim na TikToku, podczas kiedy jestem na czacie, czasami też podczas kiedy krótkie filmiki nagrywam. I o zgrozo ostatnio wśród, można powiedzieć, bliskiej, bliskich osób, można powiedzieć, że takie się uważały, dotknął nas ten hejt, mnie i moją żonę. Może teraz przeczytam kilka słów na temat hejtu. Pokażę, z czego korzystam. Zaraz wyłączymy, wyłączymy nasze logo, włączymy przechwytywanie obrazu z O B S a korzystamy. Nienawiść, zjawisko społeczne o charakterze poniżającym, obserwowanym w internecie, w środowisku internetu. Portale społecznościowe, komentarze pod artykułami w serwisach in- informacyjnych, komunikatory internetowe, et cetera. Według słownika języka polskiego jest to obraźliwy i zwykle agresywny komentarz internetowy lub lub mówienie w sposób wrogi, agresywny na jakiś temat, o jakiejś osobie. Czyli tutaj mówiono o nas, czyli o mnie i mojej żonie. Zjawisko hejtu może dotyczyć osoby, grup społecznych, mniejszościowych, etnicznych, ale także kampanii czy filmów. Jej celem jest wyrażenie pogardy i podważanie pozycji osoby lub grup społecz- lub grupy społecznej ze względu na rasę, płeć, naród, przez wyrażenie dyskryminującej opinii o tej grupie czy jej poszczególnych członkach. Czyli tutaj jest na przykład niepełnosprawność, wygląd, rasa, e, nie wiem, e, czy ktoś jest niski, czy wysoki, czy ktoś jest krzywy, czy prosty za bardzo, czy ktoś ma nie ten wyraz twarzy, który komuś pasuje, czy ktoś jest taki, czy inny. Tego nie można tłumaczyć. To jest po prostu karygodne. Najpopularniejszymi mediami, w których występuje ten problem: Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, Twitch i inne. Tutaj akurat ten hejt wystąpił na Facebooku. I tu żadnych tłumaczeń nie można przyjąć. Nawet, że ktoś nie chciał, albo że ktoś był pod wpływem alkoholu, wypił za dużo, albo głupie tłumaczenia, że ktoś mu ukradł telefon.
Czyli jak ukradł ten telefon, to powinien teraz w tej chwili jakoś zainterweniować. Ta osoba nie chce zainterweniować, tylko jak szczur się schy-, sch-, ym, kryje. Jestem przerażony. Yy, nie będę tutaj mówił ani personaliów tego, yy, tej osoby, bo nie chcę tego robić. Ale mogę wam powiedzieć, że hejt i poniżenie może was spotkać nawet z bliskiego otoczenia. Uważajcie na siebie. Ale nie, nie bójcie się też o tym mówić. Uważajcie też na swoje dane i na swoje media społecznościowe. Często zmieniajcie hasło na, na takie porządne, żeby, żeby wam czasami się nikt nie włamywał. Przede wszystkim róbcie screeny, jeżeli jesteście obrażani, jeżeli jesteście poniżani, a niektórzy, jeżeli nie potrafią e, korzystać z tych mediów społecznościowych, to nie powinni ich posiadać. Wszystkiego dobrego dla was. Musiałem to powiedzieć, żeby oczyścić siebie po prostu z tych złych myśli i smutków, żeby dalej móc tworzyć materiały i tworzyć dobre rzeczy dla was. Bo to, co mnie spotkało ostatnio i moją wspaniałą żonę, to po prostu boli. I żadne tłumaczenia tutaj nie, no nie pomogą. Po prostu uważajcie na siebie. Trzymajcie się i do następnego materiału. Mam nadzieję, że już y, tym razem Tym razem lepszy będzie ten materiał. Yy, nie będzie o smutnych rzeczach, ale o pozytywnych.